Podatek dochodowy po zawartej ugodzie. Skąd w ogóle bierze się dochód po stronie kredytobiorcy? Czy zawsze trzeba będzie zapłacić ten podatek? I kto jest z niego zwolniony? Nazywam się Paweł Wawrzyniak, ugodami frankowymi zajmuję się od kilku lat i dzisiaj opowiem o podatku dochodowym po zawartej ugodzie. Jeśli jesteś komuś winien jakieś pieniądze, a wierzyciel zwalnia cię z tego zobowiązania, to zgodnie z ustawą o podatku dochodowym po twojej stronie powstaje dochód. Podobnie jest z ugodą frankową. Zgodnie z jej treścią bank zgadza się na obniżenie albo nawet umorzenie całkowite salda kredytu, no i właśnie w związku z tym po stronie kredytobiorcy powstaje dochód. Problemu takiego nie ma w procesie sądowym, w którym to sąd stwierdza nieważność umowy kredytu. Oznacza to bowiem, że stosunek prawny pomiędzy kredytobiorcą a bankiem nigdy nie istniał. Inaczej jest w przypadku ugody frankowej, która to potwierdza istnienie tego stanu prawnego pomiędzy stronami. A ile będzie wynosił taki podatek? Rozliczany będzie według skali podatkowej. Oznacza to, że wszystkie Twoje roczne dochody zostaną zsumowane i rozliczone według progów 0% w kwocie wolnej od podatku, 12% w łącznych dochodach od 30 do 120 tysięcy złotych i 32%, jeżeli będzie to kwota powyżej 120 tysięcy złotych. Zasadniczo do końca 2024 roku obowiązuje rozporządzenie ministra finansów, które zwalnia kredytobiorców z konieczności zapłaty tego podatku. Jest w nim jednak kilka wyjątków. Ze zwolnienia skorzysta tylko kredytobiorca będący osobą fizyczną, realizujący cele mieszkaniowe w ramach jednej inwestycji mieszkaniowej i osoba ta nigdy nie skorzystała z takiego zwolnienia. Rozłóżmy jednak to zdanie na czynniki pierwsze. Kredytobiorcą musi być osoba fizyczna. Oznacza to, że wykluczone zostają wszystkie kredyty firmowe zawarte przez spółki, np. spółkę z o.o., ale też osoby fizyczne prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą. Kredyt musiał też być realizowany na cele mieszkaniowe. Czym są takie cele mieszkaniowe? Wynika to z samego rozporządzenia i orzecznictwa sądów. Jeśli kredyt został zaciągnięty na kupno mieszkania czy domu, w którym faktycznie mieszkaliśmy, to zasadniczo zwolnienie takie obowiązuje.
Inaczej będzie jednak, jeśli część tego kredytu zostało przeznaczone na przykład na samochód czy spłatę wcześniejszych niemieszkaniowych zobowiązań. Wtedy to należy obliczyć proporcję, w jakiej części kredyt ten był przeznaczony na jaki cel i w tej części, w której były to cele mieszkaniowe, możemy skorzystać ze zwolnienia. Od pozostałej kwoty do zapłacenia będzie podatek. W przypadku przeznaczenia części środków z kredytu na remont sprawa jest trochę bardziej skomplikowana. Wszystko zależy od tego, czy remont ten dotyczył rzeczy trwale związanych z gruntem. Jeżeli na przykład był to remont dachu czy ocieplenie domu, to będą to cele mieszkaniowe i będziemy mogli skorzystać ze zwolnienia z zapłaty podatku dochodowego. Jeśli jednak część kredytu została przeznaczona na zakup wyposażenia czy też mebli, to sprawa jest bardziej wątpliwa. Najczęściej takie wydatki traktuje się jako wydatki konsumpcyjne, a nie cel mieszkaniowy. Warunkiem koniecznym jest również to, aby kredyt ten dotyczył wyłącznie jednej inwestycji mieszkaniowej. Inaczej jest, jeśli ktoś ma dwa kredyty dotyczące dwóch różnych inwestycji mieszkaniowych. Wtedy to ze zwolnienia można skorzystać tylko jeden raz i należy policzyć, w której sytuacji będzie to najbardziej opłacalne. Najprawdopodobniej będzie to w przypadku tego kredytu, w którym umorzana będzie wyższa kwota. No dobrze, ale skąd wiadomo, że wszystkie te powyższe warunki zostały spełnione? Otóż kredytobiorca przy zawieraniu ugody dostanie do wypełnienia oświadczenie podatkowe. I właśnie, jest to tylko nasze oświadczenie. Nie jest rolą banku, aby sprawdzać poprawność danych, czy też weryfikować to oświadczenie ze stanem faktycznym. Kwestia podatkowa to wyłącznie stosunek pomiędzy kredytobiorcą podatnikiem a urzędem skarbowym, Skarbem Państwa. Bank w praktyce pełni tu rolę wyłącznie administracyjną i wystawi taki PIT w zależności od informacji, które zostaną podane przez kredytobiorcę w oświadczeniu. Jeśli więc oświadczenie kredytobiorcy nie będzie zgodne ze stanem faktycznym i z jakiegoś powodu będzie on zobowiązany do zapłaty tego podatku, a bank zgodnie z jego oświadczeniem nie wystawi mu tego PIT-u, to po stronie kredytobiorcy i tak powstanie obowiązek podatkowy i konieczność zapłaty tego podatku razem z odsetkami nawet po kilku latach od dnia powstania tego zobowiązania.
Jeśli kredyt ten przeznaczyłeś na dom lub mieszkanie, w którym mieszkasz, jesteś osobą fizyczną, nigdy wcześniej nie korzystałeś z takiego zwolnienia i jest to Twoja jedyna inwestycja mieszkaniowa, to z dużą dozą prawdopodobieństwa będziesz mógł skorzystać z tego zwolnienia. Jeśli jednak tylko masz jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy jesteś zwolniony z zapłaty tego podatku, czy też nie, to koniecznie skontaktuj się ze specjalistą, radcą prawnym lub doradcą podatkowym, który rozwieje Twoje wątpliwości. Może też okazać się, że w Twojej sprawie konieczne będzie złożenie wniosku do KIS-u o indywidualną interpretację Twojej sytuacji. Są to za duże kwoty, aby ryzykować konieczność zapłaty podatku wraz z odsetkami nawet do 5 lat po powstaniu obowiązku podatkowego. Jeśli chcesz, żebym przeprowadził Cię krok po kroku przez cały proces negocjacji, od złożenia reklamacji, przez rozmowy ugodowe, aż po wykreślenie hipoteki, skontaktuj się na mail, który właśnie się wyświetla, lub przez formularz, który znajduje się w opisie filmu. Polecam wszystkie moje poprzednie filmy w ramach serii o ugodach i wszystkie pozostałe, które pojawią się na tym kanale. Aby ich nie przegapić, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia o kolejnych filmach. Do zobaczenia.